No cześć, witajcie. Akcję PGA 2025. Czas zacząć. Także bez zbędnych tutaj jakichś formalności, bez zbędnych słów ruszajmy do Poznania. No dobra, jestem już w Poznaniu. Podróż była naprawdę fajna. Mały ruch, no powiedzmy, że względnie mały ruch. Trochę popadało, ale to też było takie niewielkie. Także jechało się dobrze, 2 godzinki i jestem już tutaj, jak widzicie, w pokoju hotelowym. Za chwilę zbieram się i lecimy na targi poznańskie, gdzie się odbywa PGA, odebrać karnet, odebrać opaskę, która będzie mnie upoważniała do wejść codziennych. 3 dni, no będzie się działo, będzie się działo. No dobra, śledźcie, słuchajcie, śledźcie kanał, śledźcie Facebooka, Instagram. Tam będę wrzucał na pewno masę zdjęć. Co z materiałami, to zobaczymy, czy będę miał siły cokolwiek montować, ale postaram się chociaż jakiegoś małego shorta raz dziennie wrzucić. Także spodziewajcie się również na YouTubie jakichś materiałów. No dobrze, no to co? Ja się zbieram na pociąg, lecę i ruszamy na PGA. No i jestem na targach poznańskich, opaska już wymieniona. Dzisiaj jeszcze tutaj, jak widzicie, cicho, spokojnie, a jutro dopiero będzie się działo. Jutro to tutaj będą tłumy, przynajmniej rok temu były tłumy. W tym roku nic nie wskazuje, żeby miało być inaczej. Także, o, zobaczcie, jakie puchy. Nikogo prawie. Do kasy to tam po odbiór opaski to dosłownie sekunda.
Podszedłem, wziąłem i mam. Także ruszamy jutro na PGA. A teraz co? No teraz może jakieś kawki się jeszcze napiję i wracam, żeby odpocząć i jutro w pełni sił ruszyć na podboje. Także trzymajcie się.